Jeden z najbardziej wyczekiwanych przeze mnie filmów dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w końcu trafił do kinowej dystrybucji w Polsce. Mowa oczywiście o Wielorybie Darrena Aronofsky'ego, który jest wszystkim tym, czego się po tym filmie spodziewałem, z błyskotliwymi rolami Brendana Frasera, Hong Chau, a także Sadie Sink. Zastanawiałem się, czy w ogóle chcę przygotować jakikolwiek materiał omawiający ten film, ponieważ jest to film na tyle ciężki, na tyle trudny, momentami bardzo obrzydliwy, że nie do końca wiedziałem, w jaki sposób podejść do tego tematu i dalej nie wiem, czy jest w ogóle zainteresowanie wśród polskich widzów, aby o tym filmie rozmawiać, bo na pewno jest to film, doznanie, doświadczenie, które warto przeżyć z racji tego, że jest to wielki powrót Brendana Frasera do kina, a jednocześnie kolejny trudny film w reżyserii Darrena Aronofsky'ego. Jest to bowiem historia, której scenariusz bazuje na sztuce teatralnej o tym samym tytule. Jest to historia Charliego, otyłego mężczyzny w średnim wieku, który po śmierci swojego ukochanego nie wiedział, jak żyć, co doprowadziło do jego ogromnej otyłości, z którą nie potrafi sobie poradzić. Tak samo jak nie potrafił poradzić sobie z problemami we własnym życiu. Zajadanie emocji stało się jego jedynym sposobem na przetrwanie kolejnego dnia. Doprowadził się do takiego stanu, z którego nie ma już ucieczki, a on sam cały czas cierpi, uświadamiając sobie coraz mocniej, że przez swój stan zdrowia zbliża się do krańca swojego życia. To wówczas postanawia poukładać sprawy, które jeszcze może naprawić, albo rany, które w jakiś sposób może jeszcze zabliźnić, i postanawia odnowić kontakt ze swoją córką, której nie widział od dziewięciu lat. W roli Eli oczywiście Sadie Sink. I ważne jest to, że ten film przyjmuje formę typowo teatralną. Mamy scenę, jaką jest mieszkanie Charliego i właściwie niewiele więcej. To zamknięcie, to klaustrofobiczne podejście do tej historii intensyfikowane jest proporcjami ekranu. Mamy bowiem historię pokazywaną w formacie cztery na trzy. Mało tego, większość ujęć na poszczególne postacie jest kręcona w bardzo wąskim kadrze, co potęguje, szczególnie w przypadku potężnego ciała Charliego, doznanie klaustrofobii i powiedziałbym nawet psychotycznej bliskości z bohaterem. W tej historii oprócz oczywistego zajadania emocji i wykorzystywania jedzenia jako zapchania pustki we własnej duszy, mamy do czynienia ze sprawami rodzinnymi, mamy do czynienia z wiarą, religią, e, ekstremistycznym podejściem do wiary która doprowadza do tragedii, albo która jest również opresyjnym jarzmem, która nie pozwala ludziom żyć według ich przekonań. Historia dzieje się w miasteczku Moscow w stanie Idaho, czyli w samym środku Stanów Zjednoczonych, znanych jako Midwest, które jest regionem Stanów Zjednoczonych bardzo konserwatywnym. To widzimy przez pryzmat wszystkich postaci przewijających się w tym filmie, bo oprócz Charliego i Eli mamy również Liz, która jest opiekunką i przyjaciółką Charliego, a także Thomasa, młodego misjonarza Kościoła Nowego Świata, który z jednej strony zamknięty jest w ideologii i sposobie myślenia swojego kościoła, z drugiej strony ma za skórą wiele grzechów, które próbuje odpokutować. Grzechów, które są grzechami, patrząc z perspektywy religii. Wieloryb to przede wszystkim fantastyczna kreacja Brendana Frasera, który wygląda spektakularnie w charakteryzacji przygotowanej do tego filmu, ale jednocześnie jako Charlie pokazuje całe spektrum emocji. Bo nie tylko mamy wątek próby pojednania z siedemnastoletnią córką, ale jednocześnie mimo swojego stanu zdrowia i odmowy udania się do szpitala, ciągle widzimy w nim stronę ogromnego optymisty. Szczególnie, że Charlie jest nauczycielem kreatywnego pisania podczas kursów online w koledżu, który próbuje wytłumaczyć swoim uczniom, że najważniejsza jest szczerość. Niezależnie od tego, jak obrzydliwa, jak zła i jak boląca nas samych, to bez niej stajemy się kolejnym wytworem kapitalistycznego konsumpcjonalizmu. Wieloryb to film bardzo ciężki, a momentami nawet obrzydliwy. Obrzydliwy z premedytacją. I wydaje mi się, że to głównie z tego powodu Aronofsky, który tak lubi w swoich dziełach naturalistyczne podejście do historii, wybrał ten skrypt, aby stworzyć z niego film. W wielu momentach widać rękę reżyserską Darrena Aronofsky'ego. Widzimy to również w scenie finałowej, która jest bardzo metafizyczna i metaforyczna w kontraście do całego naturalistycznego podejścia i pokazywania ciała i człowieka takimi, jakie są. I ta finałowa scena miała dodać całej tej historii uświęcenia i pokazać, że Charlie doskonale wiedział, co i po co robi, ale jednocześnie to jest jedyny element tego filmu, który nie do końca zagrał z moją wewnętrzną, moją wewnętrzną duszą, z moim wnętrzem. Ważne jest również to, że o tym filmie można powiedzieć wszystko lub nic, ale chyba najlepszym podsumowaniem seansu, na którym byłem, było to, że podczas tej godziny i pięćdziesięciu siedmiu minut raz po raz słychać było wśród widowni ciche szlochy. No i nie powiem, mi samemu również łza zakręciła się w dwóch miejscach w oku podczas oglądania tego filmu.
Zdaję sobie sprawę, że jednych może ten film mocno dotknąć i mogą się nim bardzo mocno przejąć, innych natomiast może odrzucić swoją brutalnością i pokazywaniem pewnych rzeczy i czynności, w sumie wcale nam tak nieobcych, w sposób dość brzydki i prosty. Ja uważam, że Wieloryb to zdecydowanie top filmów dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i z jakiegoś powodu w ubiegłym roku najlepsze filmy to te filmy dotyczące relacji rodzinnych, a w szczególności relacji rodziców i córek. Mowa tutaj oczywiście nie tylko o Wielorybie, ale również o Aftersun i Wszystko Wszędzie Naraz. Widzieliście Wieloryba? Co o nim sądzicie? Dajcie znać w komentarzach, a my widzimy się w kolejnych materiałach wideo. Trzymajcie się. Cześć!